Cześć, z tej strony B N dwa trzy, witam was w czwartej części Żółtych Trupów, czyli opowiadania autorstwa Mateusza z kanału Mateusz trzysta szesnaście. I przed nami rozdział czwarty pod tytułem Czeski Potwór. E, czyli bez, będzie to oczywiście związane z postacią Dawida, który jest Czechem. Tak, w prawdziwym życiu to nie jest żaden żart, Dawid jest normalnie Czechem e, i jest na naszym serwerze, e, czyli na serwerze Axreya. I zdeklasował on w ankiecie, zdobywając aż osiemdziesiąt procent waszych głosów. Dewal zdobył tylko szesnaście, natomiast Revanes jedynie cztery. Także tutaj była deklasacja w postaci, jeżeli chodzi o postać potężnego Czecha. No i nie ma się dziwić, że to on wystąpi w tym rozdziale. Zaczynajmy więc. drugiego września dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Axray, Żółty i Jagoda powoli weszli do pokoju, gdzie ujrzeli Dawida, znanego również jako czeski potwór. Kim jesteście? Zapytał Dawid. Jestem Axray, powiedział Axray. Dawid popatrzył na żółtego Jagodę. A, was już znam, uciekli, uciekaliśmy razem z bezpiecznej strefy, powiedział Dawid. Logika, odparł żółty. Jak się tu znalazłeś? Zapytała Jagoda. Gdy zostaliśmy odcięci, spanikowałem i uciekłem na oślep. Gdy wyszedłem z miasta, byłem już bardzo zmęczony i nie mogłem biec, a horda ciągle była za moimi plecami. Jednak w pewnym momencie udało mi się ich pozbyć, aż dotarłem tutaj. Zakradłem się do tego domu, by odpocząć, powiedział Dawid. A gdzie Dewal i Rywanes? Zapytała Jagoda. Gdy zostaliście odcięci, byli z tobą, dodała. Chyba też spanikowali i pobiegli w innym kierunku. Straciłem ich z oczu bardzo szybko i nie pamiętam nawet, kiedy to się stało, odparł Dawid. Chcesz do nas dołączyć? Zapytał Axray. Proste, Polaku, chyba nie mam lepszej opcji, odparł Dawid. Gdy spotkałem mojego przyjaciela Michała, wskazał mi drogę na farmę, na której żyje razem ze swoją rodziną. Podobno ta okolica jest bardzo bezpieczna. Chcieliśmy tam pojechać, ale nie mamy samochodu, powiedział Axray. Możemy przeszukać garaże, w którymś na pewno znajdziemy auto, powiedział Dawid. Uważajcie na zombie w okolicy. Jest ich tu sporo i mam wrażenie, że są jeszcze bardziej niebezpieczne niż te w mieście, powiedział Żółty. Jak to? Zapytała Jagoda. Większość zombie w mieście były jak manekiny. Mogłem bez problemu je zajść czy ominąć. Jednak tutaj sprawili mi problem, jakby były bardziej inteligentne, odparł Żółty. Tak, też zauważyłem, że tutaj są wyjątkowo czujne. Musimy być ostrożni, powiedział Dawid. Grupa powoli zeszła na parter, by rozejrzeć się po okolicy. Zauważyli spory dom z garażem po drugiej stronie ulicy. Niestety, na ulicy było sporo zombie i ominięcie ich byłoby dużym ryzykiem. Musimy ich jakoś odciągnąć, inaczej nie przejdziemy, powiedział Dawid.
Mogę to zrobić. Jestem z was najszybszy, powiedział żółty. W takim razie, żółty, spróbuj odciągnąć ich w stronę lasu, a my ruszymy do domu. Sprawdzić, czy nie ma tam auta i innych rzeczy, powiedział Axray. Żółty wybiegł na ulicę i zaczął wrzeszczeć jak chory. Momentalnie przykuło to uwagę zombie, które zaczęły iść w stronę żółtego. Jednak nieliczne z nich potrafiły biegać, co zdziwiło i przeraziło żółtego, który nie był na to gotowy. Żółty pobiegł do lasu, a wszystkie zombie z ulicy poszły za nim. Żółty wiedział, że jeden z zombie biegnie na niego dość szybko, tak że oddalił się od hordy. Żółty uznał, że załatwi go nożem. Gdy zombie wbiegł na żółtego, ten zadał mu celny cios w głowę, co zatrzymało zombie, który padł na ziemię. Gdy zombie zeszły z ulicy, pozostali udali się do domu po przeciwnej stronie. Uważajcie, zombie mogą być wszędzie, powiedział Axray. O dobra, trochę za bardzo to emocjonalnie przeczytałem, bo to nie był przerażony wcale. Cała trójka zaczęła przeszukiwać dom. Jagoda znalazła sporo jedzenia, a Dawid płyty z krecikiem. <laughs> Axraya najbardziej interesował samochód, więc od razu udał się do garażu, gdzie ujrzał auto. Teraz tylko, żeby odpalił, pomyślał Axray. Axray wsiadł do auta, jednak zorientował się, że nie ma kluczyków. Samochód wygląda na sprawny, ale musimy znaleźć kluczyki. Przeszukajcie dom, powiedział Axray. Dawid i Jagoda zaczęli przeszukiwać dom w poszukiwaniu kluczyków. Jednak nie mogli nic znaleźć. W międzyczasie usłyszeli żółtego, który zaczął biec w stronę domu. Axray widząc to, otworzył żółtemu drzwi, który wpadł do mieszkania jak zwierzę. Żółty, co ty robisz? Zapytał Axray. Nie mogłem dłużej ich odciągnąć. W lesie prawie mnie otoczyli, powiedział żółty. Dobra robota, żółty. Nie przejmuj się Axrayem. On ma zbyt duże oczekiwania wobec ciebie, powiedział Dawid. Jagoda zauważyła, że zombie, które goniły żółtego, zaczęło zbliżać się w stronę domu. Na waszym miejscu bym się pośpieszyła, powiedziała Jagoda. Axray, widząc co się dzieje, spanikował i zaczął szukać wszędzie oraz nakazał pozostałym to samo. Zombie zaczęły dobijać się do domu, a niektóre z nich zaczęły bić w szybę. Jeśli szyba nie wytrzyma, to już po nas, powiedział Dawid. Szukajcie szybciej, krzyknął Axray. Mam je, krzyknął żółty. Wsiadamy, powiedział Axray. Axray wsiadł i odpalił auto. Jagoda i Dawid również wsiedli do środka, a żółty otworzył garaż oraz wskoczył do samochodu przez okno, po czym cała czwórka odjechała, taranując przy tym zombie, które otaczały dom. Udało się, ale było groźnie. Silny z ciebie chłop, żywiec, powiedział Dawid. Ale memiarz, odparł żółty. Axray wyjął mapę i zaczął jechać w kierunku farmy Michała. W tym czasie żywiec Original jechali w stronę miasta według wskazówek Mateusza. Musimy wjechać na autostradę, powiedział Mateusz. John, który prowadził auto, wjechał na autostradę. Teraz ciągle prosto i za jakieś pięćdziesiąt kilometrów będziemy na miejscu, dodał Mateusz. Ciągle myślę o tym Franku, ale to jest zdrajca przebiegły, powiedział pan Tomasz. Proste, musimy na niego uważać, odparł Gaming. Grupa jechała przez kolejne minuty, aż zauważyli coś dziwnego. W oddali na autostradzie stały samochody, które blokowały drogę. Gdy podjechali bliżej, zauważyli, że samochody są opuszczone.
Dalej nie przejedziemy, powiedział John. I co teraz? Zapytał Damian. Jest jakaś inna droga do miasta? Zapytał John. Tak, ale byśmy musieli pojechać naokoło i wątpię, że starczy nam na to benzyny. Rozejrzymy się wokół, w tych autach może być sporo przydatnych rzeczy i na pewno benzyna, powiedział pan Tomasz. Dobra myśl, odparł John. Oj. Przeszukajcie, poszukajcie jedzenia i picia, benzynę zdobędziemy bez problemu z tych samochodów, powiedział John. Grupa zaczęła przeszukiwać samochody, rozdzielając się przy tym. Gaming znalazł ciężarówkę, która była wypełniona butelkami z wodą. Mówiłeś coś o piciu? Zapytał Gaming. John ucieszył się, widząc to, co znalazł Gaming. Chodźcie, musimy zapakować to do kampera, powiedział John. Grupa zaczęła ładować wodę, jednak zorientowali się, że nie wezmą wszystkiego, bo zabraknie im miejsca. Dobra, starczy. Musimy zostawić miejsce na inne rzeczy. Gdybyśmy coś tu jeszcze znaleźli, powiedział John. To miejsce to kopalnia złota. Powinniśmy je zapamiętać i kiedyś tu jeszcze wrócić, powiedział Mateusz. Abym się nigdzie nie ruszał, jedzenia też pewnie nie zabraknie. Załóżmy tu obóz, powiedział pan Tomasz. Jest to opcja, ale na razie sprawdźmy pozostałe auta i wtedy uzgodnimy co dalej, powiedział John. Grupa przeszukiwała dalej. W wielu samochodach znajdowali się, znajdowały się walizki z ubraniami i jedzeniem. Prawdopodobnie należały do ocalałych, którzy próbowali uciekać do miasta, ale coś ich tu zatrzymało. Pan Tomasz znalazł alkohol. W jednym z samochodów zatrzymał go z myślą, by w późniejszym czasie się zachlać, ale gdy wychodzili z auta, zahaczył ręką o zniszczone drzwi, które rozcięły mu rękę i Tomek zaczął mocno krwawić. Ała! Krzyknął pan Tomasz. Damian i Gaming podbiegli do Tomka, by zobaczyć, co się stało. Zaciąłem się, ale ze mnie gapa, powiedział pan Tomasz. To nie wygląda dobrze, musimy zdobyć bandaże, powiedział Gaming. Ale skąd my tu teraz bandaże znajdziemy, zapytał pan Tomasz. Możemy zrobić je z czystych ubrań, pełno ich w autach, powiedział Damian. Dobry pomysł, odparł Tomek. Gaming i Damian pobieg- pomogli Tomkowi zabandażować rękę. Strasznie mi to boli, ale może nie umrę, powiedział pan Tomasz. John dalej szukał zapasów, a Mateusz poszedł na wprost, by zobaczyć, jak dużo jest tu samochodów. Szedł kilka minut wolnym krokiem, a końca nie było widać. Musiała tu przyjeżdżać spora grupa, pomyślał Mateusz. Nagle zauważył, że między autami idzie zombie. Wyjął nóż, by wyeliminować go po cichu, jednak zauważył drugiego i trzeciego. Zatrzymał się na chwilę i zaczął się rozglądać. Zauważył, że zza rozbitego autobusu wychodzi coraz więcej zombie. Mateusz szybko pobiegł poinformować o tym grupę. Nadchodzi horda, powiedział Mateusz. Dobra, zwiewajmy stąd, powiedział Tomek. I gdzie uciekniemy, zapytał John. Jesteśmy na środku autostrady, dodał. Jakoś ich ominiemy, powiedział pan Tomasz. Nie damy rady, jest ich zbyt wielu, powiedział Mateusz. Schowajmy się pod autami i poczekajmy, aż przejdą. Szybko, powiedział John. Tak też zrobili. Mateusz i Gaming ukryli się pod ciężarówką z wodą. Damian ukrył się obok pod jeepem, pan Tomasz i John pod kamperem Żywiec Original na tyłach. Każda sekunda mijała bardzo wolno. Damian miał obawy co do planu Johna. Uważał, że jest on trochę ryzykowny, ale z drugiej strony również nie chciał opuszczać tego miejsca.
Zombie zaczęły się zbliżać. Grupa była przestraszona. Jednak wiedzieli, że jedyne co mogą zrobić, to siedzieć cicho. Horda przechodziła między autami. Damian spojrzał się na bok i widział, jak zombie przechodzą obok niego. Jednak żaden z nich nic nie wyczuł. Zombie powoli dochodziły do samochodu, pod którym leżeli pan Tomasz i John, którzy widząc, jak duża jest to grupa, byli przerażeni. Wiedzieli, że jeśli zostaną odkryci, nie będzie drogi ucieczki. Nagle jeden z zombie, który przechodził koło jeepa, potknął się i przewrócił na ziemię, dzięki czemu dostrzegł Damiana. Zombie zaczął ryczeć i wczołgiwać się pod samochód. Mateusz i Gaming widzieli to z samochodu obok i byli przerażeni, ale nie mogli wyjść, ponieważ byli otaczani przez zombie. Jeep, pod którym leżał Damian, był na skraju autostrady, dlatego zombie miał do niego dostęp tylko z jednej strony. Damian wiedział, że musi uciekać, dlatego wyszedł z drugiej strony i przeskoczył przez barierki. Zombie z autostrady zauważył, że coś się dzieje i ruszyły w stronę Damiana, który nie miał wyboru i musiał uciekać do lasu. Mateusz i Gaming nie wiedzieli, co stało się z Damianem. Jednak widząc, że zombie opuszczają autostradę, odetchnęli z ulgą. John i pan Tomasz, widząc, że zombie zmieniły kierunek, wyszli spod kampera. Po chwili zrobili to również Mateusz i Gaming. Co tam się stało? Zapytał John. Zombie się przewrócił i odkrył Damiana, odparł Gaming. Damian uciekł do lasu, a horda poszła za nim, dodał Mateusz. Co robimy? Zapytał Tomek. Spokojnie, Damian jest szybszy niż trupy. Jak go znam, odciągnie ich do, od, od autostrady i do nas wróci. No nie wiem, ja bym poszedł mu pomóc, powiedział Gaming. Ale co zrobimy? Zapytał John. Jeśli pobiegniemy za nimi, ściągniemy tylko ich uwagę, dodał. Racja, nie możemy nic zrobić. Horda jest zbyt potężna. Nie mamy nawet tyle amunicji, powiedział Mateusz. Najważniejsze, by nie panikować. Szukajmy dalej zapasów, poczekajmy tu na Damiana, powiedział John. Może powinniśmy obserwować okolice, by znów nie zaskoczyła nas horda, powiedział Mateusz. Tak, powinniśmy. Może niech Tomek obserwuje, to trochę odpocznie, jego ręka nie jest w najlepszym stanie, odparł John. Dobra, usiądę na dachu kampera, będę widział wszystko bez problemu, powiedział pan Tomasz. John, Gaming i Mateusz dalej zbierali zapasy z samochodów. Mateusz znalazł w jednym z nich trochę naboi do strzelby, a Gaming leki przeciwbólowe i postanowił, że przekaże je Tomkowi. To powinno uśmierzyć ból, powiedział Gaming. Dziękuję, ratujesz mi życie, odparł Tomek. John w tym czasie znalazł ciężarówkę wypełnioną jedzeniem. Jesteśmy uratowani, powiedział. Mateusz i Gaming pobiegli, by zabrać jedzenie do kampera. Z takim zapasem możemy tu obozować przez miesiąc, powiedział Mateusz. Jak nie dłużej, odparł John. Po kilkunastu minutach w kamperze zaczęło brakować miejsca. Na tym zakończymy, powiedział John. Ach, martwię się o Damiana, powiedział Gaming. Poczekajmy tu jeszcze trochę, odparł John. Grupa czekała kolejne minuty. Jednak Damian nie wracał. Musimy coś zrobić, nie możemy czekać tu bezczynnie, powiedział Mateusz. Nie możemy odejść, jeśli Damian tu wróci i nas nie będzie, możemy się już nie spotkać, odparł John.
A co jeśli potrzebuję pomocy? Zapytał Gaming. Może się rozdzielimy? Zapytał Mateusz. Rozdzielając się ryzykujemy, odparł John. A tylko tak możemy pomóc Damianowi, rzekł Mateusz. Grupa dyskutowała, jednak nie wiedzieli, którą opcję wybrać. Pytanie do widzów. Co powinni zrobić Żywiec Original? Pójść poszukać Damiana? Zostać na autostradzie i czekać? Po co wybierać? Najlepiej zabrać obie i się rozdzielić. Hmm, kurde, to już coraz trudniejsze wybory, tak, ale to dobrze, bo, bo nie ma takich opcji, co, co od razu wybieramy. Nie no, fajny rozdział. Było trochę akcji. Mateusz właśnie się wzoruje nad tym The Walking Dead i tam widziałem chyba nawet jeden kadr, to był bezpośrednio z The Walking Dead, tak mi się wydaje, że te samochody to chyba stamtąd. Też nie chciałem przerywać podczas samego czytania, ale tam znalazłem jedno nawiązanie, czy jedną rzecz taką, co mi się z czymś kojarzyło, ale kurczę, już teraz zapomniałem. Gdzieś to na początku. Mm. No dobra, trudno, może mi się przypomni, nie? To, to dobra, na spokojnie. Generalnie... A, że jak mi się... A, wiem, co mi się przypomniało, że, że jak, ładaw, że jak ładowali... E, tekst mi się przypomniał, że jak ładowali te butelki na kampera, to można było powiedzieć, że e, jak tak ładowali, no, kilka zgrzewek za nami, dość. <laughs> Nie no, dobra. Dość. E, tak, i przejdźmy teraz do opcji. E, pójść poszukać Damiana. Jest to bardzo ryzykowna opcja, ale bez ryzyka nie ma zabawy, tak? To wtedy wpłynie tak na fabułę, że będzie ciekawie. Czuję coraz bardziej presję, że moja postać może klęknąć jak pisklak. Mam nadzieję, że tak się w najbliższym czasie nie stanie. Zostać na autostradzie i czekać. Najrozważniejsza opcja, ale pod względem fabularnym najnudniejsza. Po co wybierać? Najlepiej zabrać obie, no to memiczna trochę taka opcja, jeżeli chodzi o sam, sam, samo sformułowanie. Rozdzielić się, czyli naj, jeszcze bardziej ryzykowna opcja, e, ponieważ no wtedy są jeszcze bardziej nasze postaci na, narażone na to, że hordy są łatwiejszym celem dla zombie. E, po pierwsze. Po drugie, jest większa szansa, że się mogą nie spotkać. E, szczerze mówiąc, też w piątym rozdziale bym się chciał dowiedzieć, znaczy może nie w piątym bezpośrednio, ale w kolejnych rozdziałach chciałbym się dowiedzieć, co, e, co się stało z Rewanezem i z Dewalem. Czy oni obaj jakoś ze sobą są, czy, czy może w ogóle się rozdzielili tak, że pojedynczo muszą sobie radzić e, solo. Hmm.
Szczerze mówiąc, kurde, może już tak nie będę wychodził w przód i takich dawał. Znaczy nie, no w sumie pomysły Mateuszowi to mogę dawać, tylko że jak będę to tak mówił na odcinku, to i później Mateusz to wykorzysta, to jak ktoś będzie taki dwieście I Q, to będzie już spoilery miał. No dobra, może tak nie, nie zakładajmy też tak yy, pesymistycznie, ale generalnie fajnym pomysłem było, jakby na przykład Revanes jakoś trafił na żywiec Original yy, i się połączył z nimi. No nie wiem, czy... Hmm. Też się zastanawiam, czy jakbyśmy e, się rozdzielili, to ja bym był w... E, no to na dwójki byśmy się podzielili, bo jest czwórka postaci. To ciekawe, czy bym był z Mateuszem, czy z Tomkiem, bo tak mi się wydaje, że którym, z którymś z nich pewnie. No Tomek ma problem z tą ręką, kurczę, także tutaj rozcięta, jako jakieś drzwi rozciął, to tak no, mógł sobie pokieroszować solidnie. Yy... Kurde, także to, to rozdzielenie się może być ciekawe, ale może i dwóch, trzech bohaterów może zginąć. To, to tak dość szybko by było. No chyba, że Mateusz jeszcze wprowadzi jakichś bohaterów, ale w sumie czy będzie kogo wprowadzić? Tak, mamy pierwszego już zmarłego, Elan zginął. Mamy Jagodę, mamy Żółtego, mamy Axreya oczywiście, Dawida, Dewala, Rewaneza, mnie, Tomka, Johna, Damiana, Franka Sprzedawczyka i, i Mateusza. No to trochę jest tych postaci niby takich głównych. Może będą jakieś postaci epizodyczne, nie wiem, Lutien, Dante, yy, hmm, Quell. No w sumie posta- wprowadzenie postaci Kielczaka też by nie było yy, głupie. Nie wiem, czy ktoś jeszcze taki, taki mógłby być. Eee, ciekawy. Hmm, kto tu kiedyś jeszcze no... Ej! Właśnie! A czy w Żywiec Original nie... A, dobra, Dagger też... Te, Dagger chyba też zginął, tak? Jak dobrze pamiętam, bo tak już przypomniało mi się, że jeszcze Dagger był. Ale chyba wtedy podczas ataku na obóz to zombie jego namiot zaatakowały, no już, już nie zdążyli mu pomóc, tak, to mamy dwóch trupów. E, już z tych głównych postaci. Hmm. No oczywiście na moim kanale zaraz wróci ankieta, bo w, te, w niedzielę wstawię ten film. Zaraz go opublikuję. A jutro, czyli w poniedziałek, chyba wleci odcinek prawdopodobnie o królu Denasie, bo królu i księciu Denasie najpierw był książę, także tutaj już zapraszam was z tego miejsca. No bo tam Denas deklasuje w ankiecie. sześćdziesiąt dwa procent ma na chwilę obecną, jak nagrywam ten film. Eee, także myślę, że o nim będzie odcinek, a później zobaczymy w sumie. To już by był wtedy czternasty, nie trzynasty, co ja mówię. Tak? Tak, trzynasty odcinek.
Eee, kurde, tak się zastanawiałem, czy może jeszcze jakiegoś takiego specjalnego filmu nie nagrać. A właśnie, wiem, jaki chciałem nagrać film, chociaż tam... Albo może nie będę mówił, to będzie niespodzianka i tylko z, mm, tylko gdzieś tam jakoś jeszcze zobaczę, jak to mogę zrobić i dam jako niespodziankę, albo powiem, albo zobaczę, czy dam info, ale taki specjalny jakiś film może spoza obecnych serii bym dał, spoza poezji widzów i spoza Kingdom Rush Lore. Yy, ale to jeszcze zobaczę. Dobra, no w tym odcinku to było na tyle. Także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!